Zacznę tę rozmowę od bardzo trudnego pytania. Czy mecz Chrobry Piotrkowianin będzie można spokojnie obejrzeć bez jakiejś tam, nie wiem, palpitacji serca?
No ciężko powiedzieć, wiadomo, jak wcześniejsze mecze pokazują, nie tylko nasza liga jest bardzo wyrównana i każdy mecz jest turbo ciężki, ale mam nadzieję, że teraz kibice będą mogli zobaczyć troszkę spokojniejsze spotkanie, czego sobie życzymy. Mam nadzieję, że te 3 punkty zostaną u nas i zrobimy wszystko, żeby tak było.
Nasz niedzielny przeciwnik to drużyna zupełnie inna niż jeszcze w poprzednim sezonie. Świetnie weszli w ten sezon 2-1, 2-2. Czego Chrobry może się obawiać ze strony Piotrkowianina?
Na pewno twarda, twarda gra w obronie i szybkość w ataku. To pokazuje wcześniejsze ich mecze. Właśnie mieliśmy analizy wideo, też chłopaków oglądamy przez Emocje TV wcześniejsze mecze i jest potencjał i szykuje się ciekawe spotkanie.
Chrobry w meczu z Zagłębiem miał duże problemy ze skutecznością. A no trzeba zagrać inaczej, bardziej skutecznie, żeby z Piotrkowianinem wygrać.
Tak, już kolejny mecz tak naprawdę, bo gdzie sytuację mamy naprawdę super. W ataku wygląda to fajnie. Przychodzą sytuacje stuprocentowe, które trzeba wykorzystać, bo to są najłatwiejsze bramki, nie po to harujemy w obronie i w ataku, żeby potem takich sytuacji nie wykorzystywać. Cały czas nad tym ćwiczymy i mamy nadzieję, że się w tym aspekcie poprawimy.
Na pewno fajnie będzie się wam grało z kibicami. Zaprosisz, aby przyszli w niedzielę na mecz?
Tak, zapraszam serdecznie w niedzielę na godzinę 15. Zjeść dobry obiad i w bojowych nastrojach przyjść, dopingować nas, bo was bardzo potrzebujemy. Liczymy na wasz doping i widzimy się w niedzielę na boisku.